Jesteśmy na Zagórzu Śląskim. Tu tak o.
Nie wiem, jak to się nazywa. Zobaczcie.
Siemanko, z tej strony Feeder Fanatics. Jesteśmy z Maćkiem i tam jest Grzesiu, zobaczcie. Tam jest Grzesiu, robi dziurę. Jesteśmy na Zagórzu Śląskim, tutaj na zbiorniku Jezioro Bystrzyckie. Niestety dzisiaj mikrofonem z kamerki będziemy nagrywać. Pada śnieg, a kamerka, no kurde, jak podłączam ten cały adapter mikrofonowy, traci wtedy swoją wodoodporność, bo muszę ją otworzyć. Więc dzisiaj może być gorszy dźwięk, ale myślę, że ciekawy odcinek, ciekawy, bo z lodu, bo na Feedera takiego trochę zmodyfikowanego. Zobaczcie. Tak się zakłada kiwoka. Przynajmniej ja tak zakładam. Nie wiem, czy w ogóle jest jakiś styl zakładania. Ja też nie przykładam tak do tej wagi. Tak o. Do bałałajki. Zaraz założę mormyszkę. Coś podnęcę lekko i... Ue. Ten towar od Marcina, powiem wam, to jest petarda.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in.
<laughs> Łowienie na lodzie w ogóle. <laughs> Ja. Nie, nie mogę. To jest tak śmieszne. Ale zarąbiste z drugiej strony, wiesz? O, jest, wreszcie dno. Tu u Maćka teraz jesteśmy.
Cześć panowie. Dzisiaj trochę inaczej. Próbujemy z lodu. Ja założyłem blaszkę malutką. Nie wiem, jak to się nazywa, ale coś tam założyłem <laughs> na kotwiczkę nabiłem ochotkę i próbuję. No głęboko, na 7 metrów spokojnie. Coś tam będę próbował zrobić. Tak mi powiedzieli, żeby od czasu do czasu tą blaszkę podnieść do góry. Może okoń zaatakuje.
Zanęciłem gliną z jokersem. Tam dalej też ludzie siedzą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu. Pięciu ludzi tam siedzi. Żyłka się robi sztywna. Żyłka się robi sztywna, bo już kuleczki lodu są na żyłce. Trzeba ją...
Maciek,
Co? Nie gadaj, kurna, rybę ma? Bartek już chyba, kurna, ma pierwszą rybę.
Wow!
O, kurna, jaka płoć ładna. No.
Nie podchodź tak blisko.
Zobaczcie, kurna, jaka ładna.
<laughs> Zobaczcie, jaka płotka!
Jaka płoteczka, kurna, ładna. Dopiero co zaczęliśmy.
Jej! Ale branie było mocne. Naprawdę, na przystawkę łowiłem.
I z powrotem.
Grzesiu nas poczęstował takimi rozgrzewaczami do nóg. Powiem wam, gdyby nie te rozgrzewacze, to cienko by było.
Ale nie ma tragedii, tylko minus 11.
No weź nie gadaj.
Oho.
W ogóle tego nie czuć.
Nie.
Albo my tak ciepło ubrani.
Wiesz, bo śnieg pada, dlatego.
Zobaczcie, jakie to jest finezyjne łowienie. O, opuszczasz se na dno, cyk, cyk. O, i na dnie leży, nie? Podnosisz. Podbijasz tą mormyszkę z tą ochotką. O. Teraz gdzieś tak z 4 cm nad dnem jest. Teraz 30. Założę sobie rękawiczki, bo tą płotkę złowiłem na przystawkę. Poszedłem coś tam robić. I ono tak wzięło właśnie. Takiego, zobaczcie, no na feeder, tylko że na małą wędkę. To jest takie właśnie łowienie na feeder.
Ja ostatnio u Marcina kupiłem ziemię rozpraszającą, ziemię bełchatowską rozpraszającą.
Co ty gadasz?
No.
Z jakiej firmy? No to my mamy tu Bolanda schowanego u ciebie. Zobacz, jaką mamy ziemię. Ale branie, ja! Ale branie miałem. Słuchajcie, jest rybka. Jest okoń. Każda rybka na lodzie, słuchajcie, cieszy, cieszy, tak cieszy. Zobaczcie. Mały okonek na lodzie.
Najgorsze to zjeżdżanie teraz w dół.
Tragedia. 7 metrów jest bite.
No. Ja wrzuciłem zanętę z ręki.
7 metrów.
Nie uwierzycie, jest to zanęta, która przeleżała mi tydzień czasu w ogóle w wiadrze na tym, na balkonie. I zadziałała. Jest trochę białego, trochę ochotki, trochę jokersa haczykowego. Różne różności. No i oczywiście to wszystko w ziemi. Złapałeś?
Pierwsza ryba. Pierwsza ryba. Na lodzie.
Jest garza. Okej. Pierwsza ryba w sezonie.
Tak jest.
No i okej, fajnie.
Jest?
Nie. Ty, ryba? Ryba. Ale nic dużego. Jaki jazgarz duży. Nie no, jak na jazgarza to duży. Zobaczcie. Nie? Patrz. Sandacz karłowaty. <laughs> O, branie mam. Jest ryba. Następny, kurde, jazgarz. Chyba zmienię dziurę, bo tu coś za dużo tych jazgaczy się pojawiło. Nie wiem, czy nie przesadziłem z nęceniem. Jest. Ja no, mam już ich dość. Co? No. Ale na początku były płotki. Idziemy dalej. Tu gdzie lokalsi siedzieli, tam dalej. O. A ty na boczny kiwak łapiesz. Zobaczcie, jak tu Grzesiu sobie łapie. Taki boczny kiwok. Co? <laughs> Ciężko jechać z sankami, ale będzie materiał fajny.
Nie.
Szkoda, że tej drugiej płotki się nie udało nagrać.
No, kurde. Ładniejsza była.
Fajna była, ale fotka jest. Jak tęskniłem za lodem.
Ja też, tylko ja tęsknię za rybami.
<laughs> Lód jest super, patrzcie. Dookoła las, góry. Ale miejscowa kozak. Domki, hotel. Różne interesy wczasowe.
Idziemy tu, gdzie lokalsi. <laughs> Zajebiście.
To jest właśnie wędkarstwo podlodowe.
<laughs> No. To jest czyste wędkarstwo.
Siadasz tutaj?
Co?
Tutaj siadasz? Nie tam?
Tak.
Sprawdzę gruntomierzem.
Masz gruntomierz? A.
No nie no, zawiązałem supą, wiesz?
Aha.
Tam jak było dno, to zawiązałem supą i widać.
Słuchajcie, zrobię sobie ćwiartkę świeżej ochotki i rozproszę w mące ziemniaczanej.
Bartek.
Co? Jest okonek? Jest okonek. Nęcony Jokersem tam było?
Tak, sezonem.
Jak się fajnie Jokers mi rozproszył w zwykłej mące ziemniaczanej. Widzicie? Dokładnie? Jokers od Marcina. Takie coś.
Tylko że tam tylko dzień, nie? Nocki na nocki nie wolno.
Nie wolno. To jest no kill?
Nie, ale tylko na przykład ile tam? 5 możesz wziąć tych? Wracamy się tam, słuchajcie, bo tu taka trochę lekka lipa. I tak nie widzę, żeby ktoś coś łowił.
Nie, lód to nie dla mnie.
Jezu, no już powtarzasz to 10. raz.
No dobra, no.
Wiemy już to.
Także jak będziesz chciał za tydzień jechać na lód, to mnie nie ma.
Dobra. <laughs> Krótko.
Rozumiem.
Krótko i na temat.
Ja sobie zmienię jeszcze mormyszkę na inną.
Ja też sobie właśnie planuję zmienić.
Znaczy ty widzę na blachę teraz, tak?
A teraz sobie rzucę tak. Są dziury, to... Ważne jest właśnie przy spinningowaniu, żeby w to samo miejsce postawić blachę, bo one tam stoją. Wiesz, podciągniesz i ten wtedy...
My mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it close.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where
Donęcę tą zanętą z tą ciężką gliną. Tu jest też pinka biały. Już powoli zaczynam grać w bank. W międzyczasie Grzesiu dołowił okonka. Ja grubo podnęciłem. Zjeżdżam teraz drugą wędką. Pęczek ochotki. Zobaczcie. Takie coś. To diabełki chyba tak zwane, czy jak to się mówi fachowo. Tutaj mam taką wędkę luzaka, tak zwanego. Nie mam oprócz tej przelotki, co jest kiwak na niej, nie mam nic. Dlatego nią się będzie ciężej na pewno zacinać, ale łatwiej się zjedzie tu nią. Jest ryba.
Jazgarzyk kolejny. Wcześniej złowiłem płotkę. Pokażę wam zdjęcie potem. Niestety byłem w trakcie wymiany baterii. Tu coś ma. O, garbusik. Jest, ale fajny. Pokaż. No fajny garbusik. Super. Taka małeszka. Poszedł. Grzesiu ma następnego okonka.
Mniejszy trochę, nie? Ale jest.
Co, zawijamy się?
No. Ja już poskładany prawie.
Zawijamy się właśnie już. Starczy. Ja tu już nie miałem brania. Wcześniej to była pierwsza dziura, na której miałem tą płotkę, tego okonia, jakieś tam jazgarze. W sumie chyba najwięcej ryb to z tej dziury wyciągnąłem. Dwie płotki chyba stąd. Potem tamtą, co niedawno byłem. No, nic nie ruszone. Dobra, kończymy dzisiejsze wędkowanie tutaj na Jeziorze Bystrzyckim. Ja osobiście jestem zadowolony, złowiłem 3 płotki, jednego okonia i kilka jazgarzy. Było bardzo fajnie. Z początku sypał śnieg, potem przestał. Można było spokojnie nagrywać, skupić się na wędkowaniu. Nęciłem samą gliną z Jokersem, z domieszką też ziemi bełchatowskiej. Słuchajcie, niesamowite doświadczenie, dość dobry, gruby lód i ogólnie myślę, że tu wrócę. Zalew na rzece Bystrzycy w górach. Piękna sprawa, naprawdę zachęcam wszystkich do wędkarstwa, nie tylko w lato, ale też w te chłodne pory roku, między innymi w zimę. Niekoniecznie na zamarzniętych akwenach, ale na przykład Odra jeszcze płynie, można wędkować, więc jest to fajna zajaweczka. Z pozdrowieniami, Feeder Fanatics. Sanki. Jeszcze pokażę wam tutaj właśnie sanki Grześka na lód, specjalnie zaprojektowane. O, zobaczcie. W zawiasiku. Wszystko poukładane, gadżety podlodowe. Cyk, wędeczki. A jak stajesz sobie na dziurze, po prostu siadasz na nich i możesz jednocześnie traktować je jako krzesełko. Elegancko. <laughs> No, dokładnie.
Do następnego.
Hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall. Fear outweighed the person you are.
Oh, break out, I've got to see.